Dobry, znajdujemy się w Rudniku, w którym odbywają się Dni Pracownika i Działacza Kultury Powiatu Krasnostawskiego. Zapraszamy na krótką relację.
Panie senatorze, panie starosto, panie i panowie, szanowni państwo. Dzień Pracownika i Działacza Kultury Powiatu Krasnostawskiego, Kultura dwa tysiące siedemnaście.
Co to za spotkanie i kto w nim bierze udział?
I się spotkanie jest, to są Dni Kultury Powiatu Krasnostawskiego. Bierze w nich udział praktycznie całe społeczeństwo powiatu krasnostawskiego. Bibliotekarze, twórcy ludowi, zespoły muzyczne, wszyscy, którzy, którzy nauczyciele. To wszystko jest nasza polska kultura.
Czy może pan podzielić się z nami swoimi wrażeniami?
Są to drugie obchody na terenie naszej gminy, Dni Kultury Powiatu Krasnostawskiego. Tak jak wspomniałem, na sali pierwsze się odbyły w dwa tysiące ósmym roku. To są, to jest edycja drugi raz w naszej gminie. I ja osobiście jestem naprawdę bardzo zadowolony.
Co to za spotkanie i kto w nim bierze udział?
Więc to są powiatowe Dni Kultury, organizowane po raz czternasty na terenie naszego powiatu. Tak się składa, że każde dni związane z kulturą organizowane są każdego roku w innej gminie. Teraz po raz drugi są z-, zro-, zorganizowane na terenie gminy pięknej, malowniczo położonej, gminy Rudnik. I chcemy podziękować ludziom, którzy właśnie związani są z polską kulturą. Chcemy podziękować pracownikom kultury, animatorom za ich pracę, za ich pasję, bo kultura, tak jak powiedziałem w swoim wystąpieniu, to jest wielkie dziedzictwo, to jest nasz skarb, to jest wielka wartość. Kultura ma to do siebie, że ją przenosimy z pokolenia na pokolenie, to piękne, polskie, nasze. I ten dzisiejszy dzień właśnie służy temu celowi, a myślę, że to naprawdę ma sens.
Co się Pani dowiedziała o imprezie?
Dowiedziałam się z zaproszenia, które otrzymałam od pana starosty krasnostawskiego Janusza Szpaka, a jestem co roku na tej imprezie. O...
Co się Pani najbardziej spodobało?
Ojej, to ciężkie pytanie. <laughs> No szczerze mówiąc, to, to, to trudno mi się zdecydować, wiecie? Powiem, że naj, najbardziej moją uwagę, jestem trochę miłośniczką robót ręcznych i tych y, rzeczy, które państwo tutaj wystawiliście. No i najbardziej moją uwagę zwróciło rękodzieło w postaci szydełkowych serwetów. To mi się bardzo podobało.
A jak się Pani w Rudniku bawi?
Bawię się świetnie. Szkoda tylko, że muszę niestety wrócić przed końcem imprezy, ponieważ mam o czternastej następne spotkanie w Krasnystawie. Zresztą się już spóźniłam, ale nie mogłam wyjść wcześniej. A, jeszcze jedno. Myślę, że to przedstawienie rękodzieła w Rudniku najbardziej rozbroiło. Myślę, że aktorzy są godni tego, aby ich zaprezentować na zewnątrz. Powinniście ich pokazać gdzieś poza Rudnikiem. Pomysł świetny. Te melodie, które tam w tle leciały podczas kolejnych dołączeń, po prostu rozbroiły mnie i bardzo rozbawiły.
A czy taka impreza powinna według Pani się kiedyś jeszcze odbyć?
W Rudniku? No pewnie. Macie piękny obiekt. No, tylko może jeszcze pomyśleć o tym, żeby więcej właśnie tych twórców waszych się wystawiało. Nie wiem, czy jeszcze więcej macie państwo, bo tam y, nazwisk było no, kilka tylko. Myślę, że na pewno znajdą się panie i panowie, którzy jeszcze, zresztą wójt nie wspominał, że macie rzeźbiarzy, macie jeszcze y, kowali chyba, tak? Także proponuję, żeby wszyscy się pokazali. Może na dworze, w plenerze.
Jaką twórczość pan prezentuje?
Twórczość różną. I wiejską, i gramy koncerty w mieście o różnej tematyce.
Czy to, czym się pan zajmuje, jest trudne?
Nie, to moje hobby jest. Ja zawodowo kiedyś grałem w orkiestrze wojskowej, a teraz społecznie.
Czy takie spotkanie jest jeszcze kiedyś potrzebne?
Tak, jak najbardziej jest potrzebne.
Co się panu podoba na... Co się panu najbardziej podobało dzisiaj na, na dzisiejszym spotkaniu?
Najbardziej występy dzieci, bo to jest najmilsze. I ładnie śpiewają, ładnie tańczą, także podobało mi się. Najbardziej.
Skąd się Pani dowiedziała o tej imprezie?
Po prostu zostało to nagłośnione na stronie internetowej.
Powiadomieni zostaliśmy przez Starostwo Powiatowe w Krasnystawie i Urząd Gminy w Rudniku, pana wójta, pana naszego wójta gminy Rudnik.
Dowiedział o tej imprezie.
Dostaliśmy, znaczy w zasadzie instytucja, którą kieruję, od niemalże czternastu lat współtworzy tą imprezę, ponieważ zatrudniamy specjalistów, jeżeli chodzi o ocenę dorobku artystycznego. Mamy doskonałych instruktorów, którym jest no, znacznie łatwiej ocenić wkład w rozwój kultury danego, danej miejscowości, danego powiatu. No i stąd nasza obecność w tym konkursie. Poza tym no myślę też, że jeżeli oceniający jest zewnętrzny, jest zawsze łatwiej, no bo jak sami wiecie, czasami jest niezręcznie oceniać swoich. Tak więc nawet jakieś pretensje to zawsze zostają w Lublinie, nie na miejscu.
Prowadzę zajęcia wokalne w Młodzieżowym Domu Kultury.
Jaką twórczość pani prezentuje?
W moim, prowadzę zespoły wokalne, solistów i, i zajęcia dla przedszkoli.
Czy to, czym się pani zajmuje, jest trudne?
No, jest trudne, bo praca z dziećmi czasami bywa trudna, ale przyjemne i daje satysfakcję na co dzień.
Czy takie spotkanie jest potrzebne?
Wydaje mi się, że bardzo potrzebne dzieciom, a też mnie też.
Jaką twórczość pani prezentuje?
Mówić, no jaką twórczość e, prezentuję? No taką chyba swoją twórczość, nie? Taką ludową. Robię serwetki, różne stroiki świąteczne. No jakieś takie, co, co przyjdzie do głowy, to, to, to robię, nie? No.
Czy to, czym się pani zajmuje, jest trudne?
Nie, nie jest trudne to, co się, tym, czym się zajmuję, dlatego że to jest po prostu łatwe, bo, bo lubię takie coś, mnie interesuje takie coś. Sprawia mi to przyjemność, że coś ładnego stworzę, że komuś się może podobać albo i nie. Także tak, właśnie. Lubię to robić i dlatego to nie jest dla mnie trudne.
Jestem przewodniczącą naszego stowarzyszenia powstałego w lipcu w ubiegłym roku. Nazywa się ono Sami Swoi i mamy za zadanie rozpowszechnianie kultury w naszym regionie, rozruszanie naszej miejscowości, oby nam się to udało. Organizujemy różne imprezy, śpiewamy. Na razie z bardzo dobrym skutkiem, chyba, tak myślę. I poza tym mamy swoją kuchnię, przygotowujemy poczęstunek na tych imprezach. Jest bardzo miło i wesoło. Jutro robimy grill dla okolicznych, okolicznej ludności. Zapraszamy wszystkich.
Furtak, bibliotekarza Biblioteki Publicznej imienia Ryszarda Kapuścińskiego w Siennicy Różanej.
Spotkania są potrzebne?
No myślę, że tak, że y, powinno się tą, tą, tą tradycję zachować, jakieś tam, y, y, czy robienie kwiatów, czy robienie jakichś tam stroików. Powinno to być kultywowane.
Co się Pani najbardziej spodobało z dzisiejszego spotkania?
Z dzisiejszego spotkania ja wiem, no, myślę, że y, takie spotkania powinny być często organizowane, bo możemy y, zobaczyć to dziedzictwo kultury z naszego powiatu.
Jestem emerytowaną nauczycielką, ale jestem także od lat animatorem kultury w dziedzinie choreografii, piosenki i muzyki. I tym talentem swoim obdzielam właśnie młodzież głównie, prowadząc zespoły taneczne, folklorystyczne, generalnie folklor, i występuję w kapeli ludowej. Przygotowuję także scenariusze obrzędów, dożynek czy jakichś takich innych starych, dawnych y, zwyczajów czy obyczajów. To tak pokrótce i to już taka moja prawie czterdziestoletnia praca.
Dobrze, to chyba wszystko. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję Wam pięknie i życzę Wam sukcesów. Słuchajcie, warto, warto, jeszcze raz powiem, warto działać w kulturze. Wszystkiego dobrego.